Cześć, tu Krzysiek Księski, kolejny odcinek Miodobrania. Dzisiaj opowiem Wam o czterech wydarzeniach, o których bądź słyszałem, bądź sam w nich uczestniczyłem, które łączy pewien wspólny mianownik. I chciałbym, żebyście wysłuchali tych historii, a później w komentarzach, mam nadzieję, podzielili się swoją opinią. Pierwsze wydarzenie sprzed paru lat. Otóż organizowałem spotkanie autorskie z pewnym dosyć znanym pisarzem z Wrocławia, w Lublinie. I miałem na to wszystko. Miałem pieniądze na to, żeby zapłacić autorowi za przyjazd, moderatorowi za prowadzenie spotkania, miałem pieniądze na promocję tego wydarzenia. Właściwie wszystko już miałem załatwione, miałem załatwiony termin, godzinę, wszystko, wszystko. Natomiast potrzebowałem miejsca, gdzie to zorganizuję, gdyż miejsce, które pierwotnie miało być gospodarzem tego spotkania, no niestety z przyczyn zewnętrznych było niedostępne. Otóż wymyśliłem sobie, że w jednej z filii Biblioteki Głównej Miejskiej, Lubelskiej zorganizujemy to spotkanie. Zadzwoniłem do kierowniczki tegoż miejsca, tejże placówki, aby ustalić szczegóły, porozmawiać z nią, no bo wydaje mi się, że każda biblioteka, jeżeli ma okazję gościć znanego autora, no powinna być tym zainteresowana, tym bardziej, że właściwie nic poza udostępnieniem miejsca ją to nie kosztuje. No i rozmawiam sobie z panią kierownik, a pani kierownik mówi tak. Wie pan, ja może i mogłabym przyjąć pana propozycję, ale my mamy mało miejsca w bibliotece, tu będzie ciasno, a tak w ogóle to takie spotkanie autorskie z pisarzem to będzie przeszkadzało czytelnikom w wypożyczaniu książek. Także nie, my jakiś plakat co najwyżej tego spotkania moglibyśmy zawiesić, ale nic więcej. No cóż, musiałem znaleźć inne miejsce. Drugi przykład to sprzed dosłownie chwili. Mianowicie pewna organizacja chciała uruchomić spotkania poświęcone grom planszowym, odbywające się raz w tygodniu, w dzień powszedni, w godzinach od 18 do 21. Znalazła takie miejsce, które bezpłatnie udostępniło przestrzenie na te spotkania. No wiadomo, że każdemu chodzi o to, przynajmniej każdemu rozsądnemu, żeby frekwencja na takich spotkaniach była jak najlepsza. No więc spotkania zaczęły się odbywać, wszystko fajnie, ludzie zaczęli przychodzić z tygodnia na tydzień coraz więcej. Po mniej więcej 2 tygodniach, gdzie ta frekwencja znacząco wzrosła, porozmawiali sobie z gospodarzem miejsca, no wszystko fajnie, przedstawili sytuację. Minęło kilka kolejnych tygodni, frekwencja narastała, także na jednorazowym spotkaniu brało udział 30 osób, czasem 40 nawet, czyli można powiedzieć, że już niezły sukces takich cotygodniowych spotkań. Dyrektor wezwał ich na dywanik tejże placówki i powiedział, że musimy się rozstać wraz z końcem roku, bo do państwa na spotkania przychodzi za dużo osób. Jest tłoczno, jest głośno i jemu się to nie podoba. Dopóki tam mało kto przychodził, było w porządku. No ale jak przychodzą ludzie, znaczy jest potrzeba takich spotkań. Nie, to musicie gdzie indziej szukać miejsca. U nas go nie ma. Kolejna sprawa, trzecia już, którą chcę poruszyć, to taka sytuacja. Rozmawiam z dyrektor pewnej szkoły średniej. Proponuję jej, że chcemy w trzeciej dekadzie sierpnia, na tydzień przed rozpoczęciem roku szkolnego, zorganizować tam ogólnopolski festiwal kulturalny. Potrzebna nam cała szkoła, chcemy całą szkołę wynająć. Oczywiście płacimy i tak dalej. Zatrudniamy też osoby do sprzątania po tym festiwalu. No i chcielibyśmy podjąć z nimi współpracę. Pani się zastanawia, no pomijam, że oczywiście nie odzwania, mimo że obiecała. Ja się przypominam kilkukrotnie, wreszcie rozmawiamy ponownie. No i pani mówi, że no przeprasza, że nie zadzwoniła, bo rzeczywiście powinna, ale oni jednak nie wyrażają zgody i nie pójdą na współpracę. Pytam się, no dlaczego? Macie państwo w tym czasie przecież wolną szkołę, nie ma zajęć, nie ma problemu, jeszcze jest po zakończeniu festiwalu będzie jeszcze tydzień na posprzątanie po imprezie i tak dalej. A pani mówi, wie pan co? No ja wiem, że to jest atrakcyjna oferta, ja wiem, że moglibyśmy na tym nieźle zarobić i to rzeczywiście fajna inicjatywa, ale ja się boję, że tam się coś wydarzy, że my nie zdążymy na początek roku szkolnego doprowadzić szkoły do porządku. Także nie, ale no niestety nie podejmiemy współpracy.
I ostatnia historia. Organizowaliśmy spotkania dla miłośników kultury japońskiej, mangi i anime. Przychodziło na te spotkania, które odbywały się w soboty w dzień, sporo osób, nawet koło 50 na każde spotkanie. Spotkania były co tydzień. I zaczęliśmy od instytucji kultury, w której je organizowaliśmy, otrzymywać skargi. Mianowicie dyrektor i pracownicy skarżyli się na to, że jest za głośno na tych spotkaniach, że ta młodzież, która była ówcześnie, powiedzmy, w wieku no, takim szkolnym, kilkanaście lat, nie wiem, 14, 16, 18, 20, no to było zróżnicowane środowisko, że ono jest zbyt żywe, bo oni tam biegają, głośno się śmieją, krzyczą do siebie, głośno muzykę włączają. I że coś z tym musimy zrobić, bo to im się nie podoba i jeżeli dalej tak to będzie wyglądało, to oni będą musieli zażądać od nas likwidacji tych spotkań, no ponieważ no tam ludzie się no, zwyczajnie za bardzo bawią. Dodam, że w tym czasie ta placówka była praktycznie zawsze pusta, jedynie na portierni siedział portier, no, który właściwie poza siedzeniem, wlepianiem się oczu w ekran komputera lub telewizora, no niewiele miał do roboty, tam nikt specjalnie nie zaglądał w soboty. No a mimo to te spotkania z jakiegoś powodu przeszkadzały. Przecież każda instytucja publiczna, a w szczególności instytucja kultury, powinna być maksymalnie otwarta na mieszkańców danej społeczności. Powinna być otwarta na wszelkiego rodzaju inicjatywy oddolne, spontaniczne, które wychodzą z własnymi pomysłami i chcą je realizować we współpracy z tymi instytucjami. Przecież po to te instytucje istnieją, żeby współuczestniczyć ze społecznościami lokalnymi i żeby nie tylko samemu oferować im określone wydarzenia, określone inicjatywy, ale wsłuchiwać się też w głos tej społeczności i przyjmować oferty współpracy, kiedy ta społeczność chce coś sama organizować, chce coś sama robić. Przecież to jest misja tych instytucji. Powinność.
A nie przykry problem, z którym nie wiadomo, co zrobić i najchętniej odmówić, żeby mieć mniej pracy, mniej kłopotów, mniej wysiłku i pozostać przy rutynowych czynnościach, jakie codziennie są wykonywane w takich instytucjach. Te cztery sytuacje, te cztery historie, które Wam opowiedziałem, moim zdaniem są symptomatyczne. Wszystkie dotyczą instytucji publicznych, edukacyjnych, kulturalnych, które moim zdaniem w niewłaściwy sposób zareagowały na pewną realność kultury w jej takim codziennym wyglądzie. Zareagowały niewłaściwie na to, że jacyś ludzie przychodzą, chcą uczestniczyć w kulturze, chcą dobrze się bawić, chcą korzystać z instytucji publicznej, która powinna służyć wszystkim mieszkańcom danej społeczności, aby mogli z niej swobodnie korzystać, cieszyć się jej istnieniem. No bo takie instytucje są dla ludzi. One nie są dla urzędników, nie są dla pracowników tychże instytucji, ale są dla ludzi, którzy tam mieszkają i powinni móc z nich korzystać, aby poprawiać jakość swojego życia, spędzać tam wolny czas. I zauważyłem, że wielu pracowników, wiele osób instytucji publicznych tak właśnie reaguje na rozmaite inicjatywy, które są w jakiś sposób ekstraordynaryjne, które są dodatkiem do ich pracy i wymagają od nich wykonania jakichś dodatkowych czynności. Nie wiem, podpisania umowy, zatroszczenia się o pewne sprawy, a jednocześnie są to przecież inicjatywy bardzo cenne, poszerzające ofertę programową, skierowane do klientów tychże instytucji. Natomiast wymagają oczywiście włożenia troszkę wysiłku w to, aby te inicjatywy zaistniały, funkcjonowały i z nich można było korzystać. I zauważyłem, że bardzo wielu osób tam pracujących właśnie niechętnie się odnosi do tego typu wydarzeń, do tego typu prób rozwoju jakiejś społeczności. I zastanawiam się dlaczego. I ciekaw jestem, Co o tym sądzicie? Czy macie podobne spostrzeżenia, jeśli chodzi o waszą jakąś współpracę z instytucjami publicznymi? Czy też może macie inne doświadczenia? Czy uważacie, że jednak te instytucje dobrze działają, a te historie, o których opowiedziałem, były jakimiś wyjątkami, które całkowicie są inne niż taka zwyczajna rzeczywistość polskich instytucji publicznych, które są w pełni otwarte na mieszkańców, które wychodzą naprzeciw ich potrzebom i które cieszą się poważaniem i bardzo aktywnie funkcjonują w społeczności lokalnej. Piszcie komentarze pod tym materiałem. Mam nadzieję, że dyskusja, która powstanie, będzie ciekawa. Ja też oczywiście będę odpowiadał na pytania, jeżeli tam znajdą się jakieś wasze teksty, które będą wymagały odpowiedzi. A tak w ogóle to zapraszam do polubienia tego filmiku, subskrybowania kanału Miodobranie i do zobaczenia w kolejnych materiałach.